Witajcie, zaczęły się upały i powróciło odwieczne pytanie, kiedy podlewać, a kiedy nie podlewać roślin. No cóż, powiem szybko, bo jest filmik krótki. Konkretnie, najlepiej podlewać rośliny jest rano. Dlaczego rano? Ponieważ po prostu wtedy unikacie zagrożenia jakichś tam chorób grzybowych. Lejemy wieczorem. Wiadomo, że ta woda podnosi wilgotność wokół rośliny. No i jakieś tam zagrożenie, presja chorób grzybowych wzrasta. Natomiast najlepiej, mówię tak czwarta, to może nie, ale jak wstajecie, tak piąta, szósta rano przed pracą można podlać dla tych, którzy chcą. Natomiast jak widzicie, że roślina już podsycha, przysycha, no to niestety wtedy trzeba interwencyjnie nawet w południe polać, tak jak teraz jest upał już. Także niestety nie patrzymy, że jest upał, polewamy roślinę interwencyjnie cały praktycznie okres. Natomiast jak powiedziałem, najlepiej podlewamy, najzdrowiej dla roślin jest rano, wieczorem też dobry termin. Także najważniejsze, żeby obserwować rośliny, jak się zachowują. Cześć!